Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. Dzisiaj pochylimy się nad dosyć trudnym tematem, a mianowicie sytuacjami, w których sami decydujemy się na cierpienie. Być może zbuntujesz się na tytuł i temat tego filmu. Jak to sam wybieram sobie cierpienie? Kto to wybiera sam cierpieć? Ja oczywiście tutaj o nic Cię nie oskarżam, nie mówię Ci, co robisz, czy źle, że to robisz. Tylko po prostu chciałabym zwrócić uwagę na to, że dla bardzo wielu osób, zwłaszcza takich, które wychowały się w religijnych, chrześcijańskich, katolickich rodzinach, jest dosyć silne przekonanie, że cierpienie to cnota. I mówi się też, że ból się zdarza, ale cierpienie jest opcjonalne. Czyli na podstawie tego zdania można wyciągnąć wnioski, że cierpienie jest na swój sposób naszym wyborem, ponieważ różne rzeczy mogą nam się przydarzyć, a to, jak my na to zareagujemy, to zależy od nas, więc największa siła tkwi w nas. Dlatego spróbujemy się dzisiaj nad tym pochylić. Pamiętaj, że im bardziej specyficzny jest Twój tapping, tym lepsze osiągniesz rezultaty. Nie bój się zmieniać moich zdań, dopowiadać, dodawać imion, konkretnych emocji, zmieniać początków, zmieniać końcówek. Ten film to jest tylko dla Ciebie podstawa, żeby na podstawie tego zbudować swoją własną historię i rozwiązać swój własny problem. To co? Zaczynamy. Bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze własne dobre samopoczucie. Jeśli nie wiesz, co to jest metoda EFT, zobacz sobie, tutaj jest oznaczony krótki film, w którym tłumaczę tą metodę. A reszta jedziemy. Jeśli chcesz mi pomóc, byłoby bardzo miło, jeśli polubisz ten film. Pomimo tego, że być może sama decyduję się na to, by cierpieć, to decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że może to ja sama decyduję się na to, by cierpieć, to decyduję się kochać i szanować siebie. Pomimo tego, że to być może ja sama decyduję się na cierpienie, ponieważ mam swojego rodzaju program, że cierpienie jest cnotą, albo że powinnam cierpieć, albo są jakiekolwiek inne powody, według których powinnam cierpieć. I pomimo tego, że być może sama wybieram cierpienie, to decyduję się totalnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie. I każdą inną osobę, która może mieć na to wpływ.
Przechodzimy na punkt trzeciego oka. Cała ta potrzeba cierpienia. Cała ta potrzeba cierpienia. Czy jest to możliwe, że to ja sama wybieram to cierpienie? Część mnie chce to odrzucić. Czemu niby sama miałabym się zdecydować na cierpienie? Cierpienie jest do dupy. Kto by to wybrał? Może ja na jakimś poziomie. Może część mnie myśli, że to jest cnota. Ponieważ są ludzie, którzy tego uczą. Może ja też zostałam nauczona, że cierpienie jest cnotą. Może zostałam nauczona, że powinnam cierpieć. Może zostałam nauczona, że ja muszę cierpieć. Dlaczego? Nie wiem dokładnie. Może muszę cierpieć, żeby zyskać czyjąś uwagę. Może muszę cierpieć, żeby zyskać jakieś uznanie. Może muszę cierpieć, żeby dostać się do nieba. Ja teraz decyduję się to kwestionować. Kwestionuję moją potrzebę cierpienia. Czy to jest naprawdę boski plan dla mnie? Czasami czuję się, że tak właśnie jest. Ale może to jest tylko i wyłącznie mój własny wybór. Oparty na jakiejś starej pomyłce. Oparty na jakimś głupim oprogramowaniu. Ja teraz decyduję się to uwolnić. Uwalniam jakiekolwiek powody do cierpienia. Nie wydaje się, żeby mi to w jakikolwiek sposób pomagało. I nie jestem w stanie zobaczyć, jak to pomaga komukolwiek innemu. Nikt tak naprawdę nie korzysta z mojego cierpienia. Więc decyduję się uwolnić to cierpienie.
Uwalniam tą potrzebę cierpienia. Uwalniam tą potrzebę cierpienia. Uwalniam to na poziomie komórkowym. Uwalniam to z całej mojej przeszłości. Nikt nie potrzebuje mojego cierpienia. Niektórzy ludzie mogą mówić, że chcą, żebym ja cierpiała. Ale to tak naprawdę nikomu nie pomaga. Uwalniam jakiekolwiek powody ku temu, by cierpieć. Uwalniam tyle cierpienia, ile jestem w stanie. Dla siebie i dla świata. Uwalniam jakiekolwiek fizyczne, emocjonalne lub duchowe cierpienie. Uwalniam to. A im bardziej to uwalniam, tym bardziej odkrywam spokój, który jest we mnie. A to dużo bardziej służy naszemu światu. I to jest dla mnie też dużo lepsze. Ja zasługuję na to, by czuć się dobrze. W ciele, w duchu i w umyśle. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Otwórz usta, wydech. I co? Jak się czujesz? Coś się poruszyło? Pamiętaj, że w momencie, kiedy uświadamiamy sobie, że to my jesteśmy odpowiedzialni za nasze cierpienie, za to, że decydujemy się na tą emocję, to to jest bolesne i to jest trudne i to jest szokujące, więc bądź dla siebie miły, bądź dla siebie wyrozumiały w tym procesie odkrywania tego. Najważniejsze jest to, że jesteś teraz na tej ścieżce i zaczynasz wiedzieć, widzieć i czuć, że to ty i tylko i wyłącznie ty jesteś odpowiedzialny za to, czy będziesz szczęśliwy, czy będziesz smutny. Jeśli pojawiły się jakieś emocje, jakieś konkretne wspomnienia, warto poszukać w naszej playliście, jakie one są. Najprawdopodobniej znajdziesz coś dla siebie i możesz dalej kontynuować i doczyszczać aspekty warstwy cebuli. Jeśli nie znajdziesz czegoś takiego, daj znać w komentarzu. Spróbuję albo Ci podesłać coś, albo dodam to do swojej listy tłumaczeń. A tak poza tym, jeśli czujesz, że moje filmy mają wkład w Twój rozwój osobisty i Ty chciałbyś w zamian wspomóc mój rozwój, to w opisie tego filmu jest kilka sposobów, na jakie możesz to zrobić. Będę bardzo wdzięczna, jeśli sobie to zobaczysz. A na tą chwilę zapraszam do zapisania się do kanału. Nowe wideo co tydzień. Mamy też jogę dla osób początkujących. Dziękuję Ci za to, że jak zawsze bierzesz odpowiedzialność za swoje własne, dobre samopoczucie. I do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.